Witaj, Królowo i Matko nasza, nadziejo nasza. Tak naród często wołał do Matki i Królowej. Tak wołaliśmy nie tak dawno w czasie nawiedzenia. Tak dzisiaj trzeba wołać: witaj, Matko, Królowo i nadziejo. Potrzebujemy jej pomocy. Potrzebujemy jej jakby dłoni. Potrzebujemy jej serca. Potrzebujemy jej wstawiennictwa. Bo naród potrzebuje matki. Naród potrzebuje ludzi, którzy będą kierować tym narodem w sposób właściwy i odpowiedzialny. Ojczyzna to wszyscy żyjący na skrawku ziemi. Ojczyzna i naród to również ci, którzy żyją poza granicami naszej ojczyzny. I trzeba nam wszystkim pamiętać o tym godle, jakim jest orzeł, o tej fladze, jaką jest biało-czerwona, o tej świadomości, że mamy Matkę Królową, aby dochować wierności i Bogu, i krzyżowi Ojczyźnie. Aby nie błądzić, trzeba pełnej odpowiedzialności za to, co się mówi, za to, co się czyni i za plany podejmowane. Kto się z Bogiem będzie liczył, liczył się będzie i z człowiekiem, i z nim się będą liczyć. Dlatego prośmy Matkę Bożą, by pomogła nam właściwie przeżywać nasze życiowe zadania, podejmować w sposób właściwy, a w ten sposób ubogacać i polską ziemię, i polską kulturę, i religię na tej ziemi, w sercach naszych, w rodzinach i w całym narodzie. Aby godnie uczestniczyć we mszy świętej dziękczynnej, z prośbą również o opiekę tej Matki Królowej, aby owoce tej mszy świętej były widoczne w naszym życiu, aby prosić, co potrzeba naszym rodzinom i nam samym i rządzącym. Przeprośmy Boga za wszelkie grzechy i słabości w naszym życiu popełnione.